Cześć! Ten plecak to Jester firmy The North Face. Wszechstronny, bardzo uniwersalny plecak miejsko-trekkingowy o urozmaiconych zastosowaniach. Doskonale sprawdza się w mieście jako plecak szkolny, do pracy, na uczelnię, ale równie dobrze radzi sobie na szlakach turystycznych, podczas wycieczek, w lekkim trekkingu. Plecak ma bardzo kompaktową, zwartą budowę, ale aż dwadzieścia siedem litrów pojemności. Duża komora główna zamykana jest dwukierunkowym zamkiem osłoniętym patką. Komorę główną wspomaga obszerna kieszeń frontowa również z dwukierunkowym zamkiem oraz dwie kieszenie siatkowe na bokach plecaka, doskonałe na butelkę z napojem czy jakieś drobiazgi, które chcemy mieć zawsze pod ręką. Dodatkowo dla wygodnego przenoszenia elementów odzieży, na przykład kurtki, na ściance frontowej elastyczna pętla mocująca z taką małą blokadą, bardzo wygodna w obsłudze, funkcjonalna. Plecak jest bardzo wygodny w noszeniu. Usztywniona ścianka tylna i szelki wykonane w technologii A C A Endorsed, szelki Flex Vent, mają specjalne punkty zgięcia, które pomagają odciążyć obojczyk, odciążyć mięśnie karku przy przenoszeniu większych ciężarów. Jest to bardzo ważne, dlatego ten plecak jest komfortowy nawet podczas wielogodzinnych spacerów, wycieczek. Zawsze pozostaje stabilny, znakomicie dostosowany do sylwetki. Profilowane szelki są jeszcze dodatkowo ażurowane dla zapewnienia odpowiedniej wentylacji. I przy noszeniu plecaka stabilizuje go jeszcze regulowany pasek piersiowy ze zmienną wysokością położenia oraz pasek biodrowy również regulowany z klamrą. Plecak o wielu zastosowaniach, uniwersalny, odnajdzie się w każdej sytuacji i jest naprawdę doskonałym wsparciem w mieście i w turystyce.